Na początku. Uczyć się miłości od Maryi, miłości Chrystusa, miłości Boga, miłości człowieka. Abyśmy, ucząc się tej miłości, tą miłością żyli na co dzień i tę miłość wprowadzali w nasze życie codzienne. Abyśmy umieli kochać Boga tak jak Maryja, abyśmy umieli kochać człowieka tak jak ona ukochała. Dlatego kiedy wsłuchujemy się w czytania liturgiczne dnia dzisiejszego, dzisiejszej niedzieli, Jezus Chrystus bardzo konkretnie ukazuje nam prawdę, kim jest, po co przyszedł jako miłość do człowieka. Przyszedł, aby ofiarować swoje życie za człowieka. Czy może być większa miłość? Bo przecież mówiąc, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne. Zapowiada w tym wymiarze, że odda swoje życie, ofiaruje swoje życie za każdego człowieka, który w Niego uwierzy i który będzie karmił się Jego ciałem i będzie karmił się i pił z kielicha, którym ofiaruje swoją krew. Dlatego, jak widzimy, Chrystus zapowiada to, co go czeka. Zapowiada swoją mękę i śmierć, poprzez którą chce, aby dać z siebie samego człowiekowi. I to jest miłość Boga. Miłość Boga do człowieka, która to miłość ofiaruje swoje życie. Mało. Ta miłość chce do peł- w pełni, ofiarując swoje życie za człowieka, chce, aby człowiek tą miłością się karmił, nią żył. I kiedy tak, wsłuchując się w to wydarzenie ewangeliczne, które mówi o miłości Jezusa do człowieka. Patrzymy także na Maryję, ta, która pierwsza umiłowała Boga w Jego Synu Jezusie Chrystusie. Kiedy właśnie w chwili zwiastowania ta prosta dziewczyna nazareńska, nie wiedząc, co ją czeka, w chwili zwiastowania, słucha tego Archanioła Gabriela, co Bóg posłał do niej, co chce jej powiedzieć. I słyszy, że Bóg ją wybrał na matkę. Bóg wybrał ją na matkę Syna Bożego. Nie rozumie tego wszystkiego. Nie rozumie, jak to się stanie, że pod jej serce pocznie się Syn Boga żywego. Ponieważ wcześniej w dniu zaślubin z Józefem złożyli ślub czystości, ślub dziewiczości małżeńskiej. A tutaj Bóg wchodzi w inną rzeczywistość ich życia. W jej życie wchodzi bardzo konkretnie. Chce, żeby ta czysta dziewica poczęła w swoim sercu Boga. I kiedy pyta się, jak to się stanie, wówczas słyszy odpowiedź Archanioła Gabriela. Duch Święty, Maryjo, stąpi na ciebie i moc Najwyższego cię osłoni. I kiedy dowiaduje się, że stanie się to za sprawą Ducha Świętego, w całej swojej ufności, zawierzeniu Bogu i całej pokorze, mówi: niech mi się stanie według Twego słowa, według Twego słowa Boże. I wtedy właśnie jej łono staje się łonem ofiarniczym, bo pod jej sercem poczyna się Syn Boga żywego. Ofiaruje swoje życie Bogu całkowicie i nosi tego Boga pod swoim sercem. A nieść Boga pod sercem to znaczy wypełniać Jego wolę. To znaczy także nieść Boga drugiemu człowiekowi. Dlatego napełniona echem słów Archanioła, że jej krewna Elżbieta, mimo że jest już w podeszłym wieku, ona poczęła syna.
Zdawałoby się, że to przecież niemożliwe. Ale kiedy Maryja słucha, że tak się stało, wie bardzo dobrze, że stało się to za sprawą Boga. Dlatego, ufając całkowicie Bogu, spieszy, aby nieść tego Boga, którego poczęła pod swoim sercem, swojej krewnej Elżbiecie. Aby właśnie to doświadczenie miłości Pana Boga, tym doświadczeniem miłości dzielić się ze swoją krewną. I idzie przez te góry do Ain Karim, aby tam nieść pomoc, nieść Chrystusa, który służy, poprzez którego służy swojej krewnej. I wiemy bardzo dobrze i znamy, co się stało w dalszym wydarzeniu tam w Ain Karim, kiedy spotyka się ze swoją krewną. Wiemy, że pod wpływem tego spotkania pod sercem Elżbiety porusza się Jan. I Elżbieta mówi: błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. Elżbieta miała doświadczenie bardzo głębokie, że jej mąż Zachariasz nie uwierzył Bogu, dlatego stał się niemy. A ona doświadczyła ogromnej miłości Boga poprzez radość, że mimo iż była w wieku podeszłym, mogła nieść dziecię, mogła go począć i porodzić później. Dlatego mówi i wyśpiewuje na cześć Maryi, że jest błogosławioną, szczęśliwą niewiastą, bo uwierzyła Panu Bogu. I kiedy patrzymy na Maryję, która później po tym wydarzeniu wyśpiewuje na cześć Boga hymn: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Jest to odpowiedź bardzo konkretna Maryi na radość, która, którą też doświadczyła Elżbieta, którą się dzieli i wychwala Boga. Maryja z miłością przyjęła i z głęboką wiarą i ufnością Syna Bożego. Jak wspomniałem, ten moment Stał się tym momentem, kiedy ofiaruje Bogu swoje całkowicie życie. Od tego, że ofiaruje swoje łono, gdzie Bóg wzrasta, rozwija się, jak każdy człowiek, pod sercem matki. Ofiaruje później całkowicie swoje życie Bogu. Bo kiedy w chwili ofiarowania Jezusa w świątyni słyszy głos Symeona, który mówi: twoje serce miecz boleści przeniknie. Nie rozumie tych słów, ale zrozumiała te słowa, kiedy stanęła pod krzyżem Jezusa. Pod krzyżem